W dniu 29 maja w sali Domu Rzemiosła odbyło się walne zgromadzenie Cechu Rzemiosł Różnych i Przedsiębiorczości w Wolsztynie.
Podczas zgromadzenia zebrani wysłuchali sprawozdania starszego cechu z działalności za 1998 rok oraz podjęli decyzję w sprawie przynależności cechu do Izby Rzemieślniczej w Poznaniu. Po gorącej dyskusji w sprawie przynależności do Izby Rzemieślniczej w Poznaniu czy Zielonej Górze zebrani stosunkiem głosów 85 za przy jednym wstrzymującym się opowiedzieli się za przynależnością do Izby Rzemieślniczej w Poznaniu. Na zakończenie wyróżniającym się rzemieślnikom przyznano medale i odznaczenia. Najwyższym odznaczeniem rzemiosła, złotym medalem imienia Jana Kilińskiego, odznaczony został pan Czesław Kurpisz. Następnie dyrektor Izby Rzemieślniczej w Zielonej Górze, pan Zygmunt Gucze, wręczył kilkudziesięciu rzemieślnikom medale zasłużony dla rzemiosła lubuskiego.